I kolejna runda naszego turnieju. Kolejna, już przechodzimy na tryb automatyczny, który mi uciekł, ale jesteśmy. Już mamy, kogo widzimy? Mamy kilku graczy więcej już teraz, dobili do nas, do naszego turnieju kolejni gracze i mamy Kruka. Czy utrzyma to? Czy utrzyma? Już tam ktoś go nie utrzymał. Utrzymał się, wybronił się i Brock. Brock tutaj sobie poradził. Zbiera cuby. Już przy 4 cubach. A w środku mamy Gina. Bardzo ciekawa postać na tą mapę. No i co tutaj się dzieje? Jest niezły kocioł. A Gin kontra Brock bardzo fajnie sobie tasują. Z tyłu się w ogóle dzieje niezła zadyma. Kiełek tutaj Brock kontra Gin, Brock kontra Gin. Przyciąganie Gina jednak tutaj odegrało dużą rolę i Brock poległ. Natomiast co z tyłu? Tutaj mamy Leona, mamy Jessie, mamy drugiego Leona, tak. I Leon sobie tutaj świetnie poradził. Srebrny Leon, dodajmy. Z 6, czyli chyba walczymy o co najmniej trójkę. Mamy drugiego kruka tutaj, nie, mamy kruka. No, mamy w środku Kiełka i mamy Gina. No, Kiełek sobie tutaj przy 50 energiach, ale przeciąganie Gina po raz drugi w tej partii. Świetnie zagrane przyciąganie. Mamy trójkę. Mamy Leonka z 6, mamy Gina na 6. Ciekawe rozdanie, jak sobie tutaj poradzą. Jest sobowtór i zobaczcie na spokój Gina. Nie robimy sobie tutaj, nie panikuje, gra sobie spokojnie tutaj i sobowtór mu tutaj nic nie zrobił. Także tutaj fajne wyczucie tego gracza. Spokojnie to rozegrał. Zdobył sobie 7. cuba, ma lekką przewagę. Jak wykorzystają te dwie postacie atak na Kruka? Czy jednak tak. Leon tutaj poradził sobie z Krukiem i mamy bardzo ciekawy pojedynek. Leon kontra Gin. 7 kontra 7. Kto to lepiej rozegra? Jak to rozegrają? Postacie podobne jednak z sobowtórem. Tutaj akcja jest i jednak Gin sobie poradził. Gratulacje dla Gina i gracza juniorów.